Oto Hyundai Inster, czyli taki naprawdę bardzo mały samochód z Korei, oczywiście już na prąd, jak żeby inaczej. Po pierwsze, jeżeli myślicie, że era miejskich samochodów już minęła, to jesteście w błędzie. Powtórę. Hyundai udowadnia, że jest wciąż miejsce na malucha. To jest tak naprawdę na pograniczu segmentów, bo to jest pogranicze segmentu A i B, bo to, co macie okazję teraz ze mną podziwiać, to jest samochód o długości, uwaga, nieco ponad trzy i osiem dziesiątych metra. Do tego jest ogromny rozstaw osi. Zobaczcie, jak można złożyć siedzenia, z którymi teraz się zmaga T V N Turbo. Natomiast w tymże jakże małym nadwoziu wyczarowano rozstaw osi prawie dwa i sześć dziesiątych metra, czyli to już jest rozstaw porównywalny ze starszymi samochodami kompaktowymi. A to oznacza, że po pierwsze, Okurowski bez problemu usiądzie za Okurowskim. Co więcej, zrobiliśmy nawet test, kiedy to Drągal o wzroście jeden i osiem, przepraszam, jeden, ponad jeden i dziewięć metra bez problemu usiadł sam za sobą, także przestrzeni w tym maluchu nie brakuje. Cena sto trzy tysiące dziewięćset wyjściowa. No oczywiście ten jakże mocniej, bogaciej, obficie wyposażony egzemplarz to już jest bliżej stu czterdziestu tysięcy. Ciekawa propozycja? Bez wątpienia. Przed Wami jakże przemile stylizowane Hyundai Inster. Cześć!